Cześć. Witaj w podcaście Przy kawie o finansach. Miejscu, gdzie rozmawiamy o pieniądzach, inwestycjach i finansowej niezależności. Moim celem jest to, aby w kilka minut zainspirować cię do działania, które możesz podjąć od razu. To twoja poranna kawa z dawką wiedzy, dzięki której podejmiesz lepsze decyzje finansowe. Ja nazywam się Lech Pawłusik i od 3 dekad pomagam budować bezpieczną przyszłość finansową, inwestować mądrze i realizować swoje marzenia. Cieszę się, że jesteś tutaj. Zaparz kawę, zrób sobie herbatę i zaczynamy. Dzisiaj porozmawiamy o kilku sprytnych trikach, dzięki której zostanie Ci więcej kasy w kieszeni. Czy zdarzyło Ci się kiedyś spojrzeć na konto pod koniec miesiąca i pomyśleć, gdzie są moje pieniądze? Czyżbym przez sen kupował jednorożce na Amazonie? Spokojnie, nie jesteś sam. Dziś opowiem Ci, jak zaoszczędzić kasę bez płaczu, bez wyrzeczeń i bez życia na ryżu i keczupie. Będzie prosto, będzie skutecznie, a momentami może nawet zabawnie. Gotowy? No to lecimy. Pierwsza rzecz, automatyzacja, bo ludzki mózg jest leniwy. Wyobraź sobie, dostajesz wypłatę, a część kasy magicznie znika na Twoim koncie oszczędnościowym. Nie musisz o tym myśleć, nie musisz pamiętać. Ale jak to zrobić? Ustaw automatyczny przelew tuż po wypłacie. Najlepiej zanim zdążysz wydać wszystko na pizzę i nowe sneakersy. Włącz zaokrąglenie transakcji. Każda kawa, każda bułka, każda rzecz, którą kupisz, to kilka groszy, które automatycznie odkładają się jak kurz pod kanapą, ale w pozytywnym sensie. Ustaw automatyczne przelewy na konto oszczędnościowe. Po roku może uzbierasz na swoje egzotyczne wakacje, choć wcześniej twierdziłeś, że nie masz czego odkładać. Magia? Nie. Automatyzacja. Pamiętaj, jeśli nie widzisz tych pieniędzy, nie możesz ich wydać. To tak jak dziecku, które myśli, że jeśli zakryje oczy, to jest niewidzialne. Krok drugi, kupuj mądrze. Biednych nie stać na tanie rzeczy. Pomyśl, stoisz w sklepie. Przed tobą tani odkurzacz, który wygląda jak zabawka dla chomika. I droższy, solidny model. Bierzesz taniej? Gratulacje. Zobaczymy się tu znowu za rok. Jak to zrobić? No inwestuj w produkty, które mają dobrą opinię i przetrwają próbę czasu. Korzystaj z aplikacji lojalnościowych. Czasem można złapać rabaty, które wyglądają lepiej niż promocja na Black Friday. I planuj zakupy. Potraktuj to jako swój sport. Moja znajoma Kasia przez lata kupowała tanie buty. Efekt? W ciągu kilku lat wydała więcej niż jej koleżanka, która zainwestowała w jedną solidną parę. Morał? Czasem warto dopłacić, żeby nie przepłacić. To jest tak jak kupowanie tanich skarpetek, gdzie po 2 <laughs> praniach wyglądają jak sieć rybacka. To nie oszczędzanie, to samo okaleczenie finansowe.
Po trzecie, subskrypcje. Ciche wampiry twojego konta. Słyszysz to? Taki cichy szelest na twoim koncie? To twoje subskrypcje, które co miesiąc wysysają pieniądze z portfela. Jak to zrobić? Przejrzyj subskrypcję. Czy naprawdę korzystasz z każdego serwisu, każdej aplikacji i każdej usługi premium? Negocjuj z dostawcami usług. Internet, telefon, ubezpieczenia. Czasem jeden telefon wystarczy, by dostać lepszą ofertę. A może masz aplikacje, z których korzystasz raz na rok? Sam miałem subskrypcję 3 platform. Po analizie odkryłem, że przez ostatni rok oglądałem tylko jedną z nich. Efekt? W skali roku zaoszczędziłem kilkaset złotych. Po czwarte, optymalizacja rachunków. Ciepło, ciepło, za drogo. Poczuj to. Wracasz do domu zimą. Kaloryfery grzeją na maksa, ale okno w kuchni jest uchylone. Czujesz, jak twoje pieniądze lotują w powietrze? Jak to, co z tym zrobić? Zainwestuj w programowalne termostaty. Możesz ustawić temperaturę na noc i na godziny, kiedy nikogo nie ma w domu. Wymień żarówki na LED. Droższe w zakupie, ale zdecydowanie zwracają się w rachunkach za prąd. Naucz się przechowywać żywność. Wyrzucanie jedzenia to wyrzucanie pieniędzy. Jak to zrobić? To po prostu zainstaluj programowalny termostat i być może w pierwszym miesiącu rachunki za ogrzewanie spadną o kilkanaście, 20%. Pamiętaj, że twoje okno i kaloryfer mogą mieć romans, ale to ty płacisz za ich randki. Po piąte, psychologia oszczędzania. Oszukaj swój mózg. Dotknij gotówki w ręku. Badania pokazują, że wydawanie gotówki boli bardziej niż płacenie kartą. Co z tym zrobić? Wypłacaj cotygodniowy budżet w gotówce na zakupy i trzymaj się tej kwoty. Używaj jednej karty tylko na przyjemności. Jeżeli saldo się skończy, no to koniec swoich wydatków. I płać gotówką za zakupy. Poczujesz większy ciężar wydawanych pieniędzy. Zacznij używać gotówki na codzienne wydatki. Efekt? Co miesiąc zaoszczędzisz dodatkowe kilkanaście procent swojego budżetu. Gotówka w ręce to jak siłownia dla portfela. Trzymając banknoty, czujesz, że masz coś wartościowego. Oszczędzanie to nie kara, to styl życia. Automatyzuj, planuj, myśl logicznie i nie pozwól, by twoje pieniądze uciekały jak ninja w ciemności. Która z tych metod ci się podoba najbardziej, a może masz swój własny styl? Jeśli ten odcinek ci się podobał, koniecznie odwiedź naszą stronę Bezpieczne Inwestycje. Znajdziesz tam więcej porad i inspiracji, jak zarządzać swoimi pieniędzmi i inwestować bezpiecznie. Zasubskrybuj podcast, zostaw opinię i podziel się z nim kimś, kto też chciałby zapanować nad swoimi finansami. Dziękuję, że spędziłeś ten czas ze mną. To był podcast Przy kawie o finansach, twoja dawka wiedzy o pieniądzach przy filiżance kawy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.